Cześć, tu Basia, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Ploter Silhouette. Dzisiaj zajmiemy się tematem przekształcania, przekształcania różnych, różnych elementów w programie. Służy do tego ta zakładka tutaj z boczku i przeanalizujemy sobie dokładnie wszystkie elementy, które możemy tutaj użyć i co dzięki nim zyskamy. Zaczniemy sobie od narysowania jakiegoś prostokąta. Dodatkowym kształtem, jaki bym chciała zrobić, to jest na przykład, a może być jakiś nieduży kwadrat. I teraz ja potrzebuję, żeby to był na pewno kwadrat. W tym momencie widzę, że to nie jest idealny kwadrat, więc zmienię sobie tutaj na cztery i cztery centymetry. Mamy jeden prostokąt i jeden kwadrat. I teraz wyobraźmy sobie, że potrzebuję, żeby te elementy znalazły mi się dokładnie na środku strony. Więc wystarczy, że złapię je dwa, zaznaczę i kliknę sobie tutaj na tą ikonkę środka strony. Jak tutaj najedziemy, to widzimy, że jest napis środek strony. Ta sama ikonka znajduje się również tutaj u góry. Mamy to o wiele szybciej, nie musimy wtedy szukać. Natomiast jeżeli jesteśmy już tutaj w tej zakładce, wtedy znajduje się ona tutaj. Wystarczy, jak są te dwa elementy zaznaczone, kliknąć i wtedy widzimy, że te dwa elementy są dokładnie w takiej samej konfiguracji, w jakiej ja je ułożyłam, ale na środku strony. Teraz chciałabym, żeby ten mały kwadrat znalazł się dokładnie w środku naszego prostokąta. Mam je zaznaczone, już nie muszę drugi raz zaznaczać i do tego służy ta ikonka, czyli to jest środek, już nie środek strony, a środek elementów, czyli ten element w środku znajdzie się dokładnie na środku naszego prostokąta. Zobaczmy. Teraz widzimy, że nasz mały kwadracik znalazł się dokładnie w środku prostokąta. Nic nie musiałam tutaj robić. Teraz ja bym chciała, żeby ten prostokąt znalazł się dokładnie tu przy krawędzi. Owszem, mogłabym go wziąć, przesunąć, ale już mi się tutaj, już on mi się zmniejszył. Ja go chcę nadal mieć na cztery centymetry, więc nie jest to takie proste. Chcę, żeby on był nadal na środku, ale w tym momencie chciałabym sobie go przesunąć dokładnie do boku lewego. Więc wystarczy, że kliknę sobie tutaj wyrównaj do lewej. Teraz widzimy, że nasz kwadrat jest dokładnie przy lewej krawędzi prostokąta.
Tak samo możemy zrobić w poziomie, bo tutaj ktoś powie, że a no to to samo jest yy, ta ikonka, bo jeżeli ja to złapię i dam tutaj, to on mi z powrotem wróci na środek. Ale ta ikonka służy bardziej do tego, że jeżeli on wcale nie jest na środku, czyli jest na przykład w tym miejscu, nie chcemy, żeby on był dokładnie na środku strony, tylko żeby był na środku, ale w poziomie. To do tego służy nam ta ikonka. Bardzo często jest wykorzystywana w różnych projektach przeze mnie, więc naprawdę jest ona bardzo pomocna. Teraz chcemy na przykład, żeby ten kwadrat znalazł się dokładnie po prawej stronie, to mamy do tego tą ikonkę. Teraz może usuniemy sobie te elementy i wpiszemy jakieś cyfry, na przykład jedynki. Skopiuję sobie te jedynki, żeby ich było więcej. Ok, mam tyle, tyle mi wystarczy. I teraz wyobraźmy sobie, że potrzebuję, żeby te wszystkie jedynki znalazły się w jednym rzędzie. Wystarczy, że je złapię i mamy tutaj takie, taką ikonkę jak wyrównaj do góry. I w tym momencie wszystkie te jedynki wyrównają nam się do tej, która jest na samej górze. Czyli ta jest najwyżej jedynka, więc wszystkie te jedynki wyrównają się nam do niej. Spróbujmy. Widzimy, że po kliknięciu wszystkie jedynki wyrównały się ładnie do góry. Możemy to cofnąć przy pomocy przycisku kontrol Z. I teraz chciałabym, żeby wszystkie te jedynki wyrównały nam się jakby do środkowe, do środka. Więc klikam tą ikonkę. I wszystkie wyrównały się ładnie do środka. Znowu zrobię kontrol Z, cofnę to. I teraz chciałabym, żeby wszystkie wyrównały mi się do dołu. Więc teraz wszystkie te jedynki wyrównają się do tej, która jest najniżej. Sprawdźmy. Dokładnie tak było. Wszystkie jedynki wyrównały mi się do tej dolnej. Ale teraz każda jedynka ma inny odstęp od siebie. A ja chciałabym, żeby one były rozłożone idealnie e, równo od siebie. Tą mogę jeszcze przesunąć w tą stronę, a tą w tą. I teraz, jeżeli ja zaznaczę, wyrównam sobie je jeszcze raz, bo te przesunęłam. Jeżeli e, kliknę tutaj wyrównanie odstępów w poziomie, wszystkie te jedynki wyrównają mi się dokładnie w tych samych odstępach. Co jest ważne, ważna jest pierwsza i ostatnia jedynka, bo wszystkie inne wyrównają się właśnie do nich w równych odstępach. Sprawdźmy, jak to wygląda.
Teraz widzimy, że jedynki są dokładnie w tych samych równiutkich odstępach od siebie, są w jednym poziomie, także to jest naprawdę bardzo pomocna funkcja. Może weźmiemy sobie te jedynki, pokolorujemy na czarno i teraz zobaczmy, jakbym chciała to samo zrobić w pionie. Często robimy jakieś tabelki i, i potrzebujemy mieć faktycznie równo rozłożone. I w tym momencie najpierw wyrównamy sobie na przykład tutaj do lewej, czyli znowu one się wszystkie wyrównały do tej, która była najdalej w lewo wysunięta. I teraz chcę, żeby one się równomiernie rozłożyły mi tutaj w pionie, więc znowu patrzę na pierwszą, na pierwszą i na ostatnią jedynkę i wszystkie te inne wyrównają się w tych samych odstępach będą, ale do pierwszej i ostatniej jedynki. Wystarczy kliknąć tutaj rozmieść pionowo. Widzimy, że mamy idealnie równo rozłożone te jedynki. Przechodzimy do następnej zakładki Przekształć. Te jedynki już sobie usunę, zostawimy jedną. Powiększę ją. I teraz wyobraźmy sobie, że ta jedynka jest potrzebna nam, ale y, pomniejszona dokładnie o pięćdziesiąt procent. Wystarczy, że kliknę w tą ikonkę i dokładnie o pięćdziesiąt procent ona mi się pomniejszyła. Ale teraz chciałabym powiększyć ją z powrotem, ale o sto procent. Znaczy, ale przekształcić ją na przykład o trzysta procent. Wystarczy, że dam użyj i teraz ona mi się powiększyła o trzysta procent do poprzedniej wielkości. Teraz tutaj możemy określić wymiary naszej jedynki. W momencie, kiedy ta kłódka jest tutaj otwarta, możemy sobie dokładnie określić szerokość i wysokość każdego parametru z osobna. Ja sobie dam na przykład sześć centymetrów szerokości i dziesięć wysokości. Moja jedynka tyle ma mieć. W tej chwili wiem, że moja jedynka ma sześć centymetrów szerokości i dziesięć centymetrów wysokości. Ale w momencie, kiedy ja zamknę tą kłódkę, to wystarczy, że ja wpiszę, wprowadzę tylko jeden parametr, albo górny, albo dolny, w zależności od tego, jaki wymiar mam na przykład podany gdzieś. Dajmy na przykład wymiar dwanaście szerokość i w tym momencie z automatu zrobi mi się również wysokość. Ja nie muszę teraz nic tutaj przy tym robić. Ta jedynka mi się automatycznie tutaj powiększyła. Jak wpisałam szerokość, to ona też proporcjonalnie się po, powiększyła jej wysokość.
Następnym parametrem jest parametr obróć. Na pozycji zero mamy tak, jak jest teraz. Ale chcemy na przykład obrócić dokładnie o dziewięćdziesiąt stopni naszą jedynkę, więc klikamy tutaj. Jeżeli chcemy ją o kolejne dziewięćdziesiąt stopni, czyli w sumie o sto osiemdziesiąt, to klikamy następny parametr i tu jeszcze jest dwieście siedemdziesiąt. Możemy dodatkowo obrócić o jakiś parametr niestandardowy, na przykład o dwieście stopni. I wtedy wystarczy tutaj wpisać ten parametr i kliknąć Enter. Tak samo możemy tutaj znowu obrócić o czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, minus dziewięćdziesiąt i minus czterdzieści pięć stopni. Na przykład dajmy na czterdzieści pięć stopni. I to jest ważne, że ona od momentu, gdzie teraz jest, tak, jest czterdzieści pięć stopni. Jeżeli chcemy od, yy, od tej naszej, yy, pierwszej wartości czterdzieści pięć stopni, to ona się bardzo ładnie nam przysunie. Tak samo tutaj możemy znowu zrobić o kolejny niestandardowy jakiś wymiar, na przykład trzydzieści proc-, trzydzieści stopni. I w tym momencie nasza jedynka obróciła się o kolejne trzydzieści stopni. Do tego służy właśnie ta zakładka. Kolejna zakładka, może ja sobie tu wrócę, o tak. E, kolejna zakładka to jest odległość. W tym momencie ja mam tą jedynkę praktycznie na środku. Ale wyobraźmy sobie, że ona jest tutaj z boku, a ja potrzebuję, żeby ona była przesunięta o dokładnie pięć centymetrów. Czyli tutaj wpisuję sobie pięć centymetrów i tutaj klikam w zależności od tego, w którą stronę chcę, żeby ona się o te pięć centymetrów przesunęła. Na przykład przesu-, ma się przesunąć w prawo o pięć centymetrów. Ach, nie zaznaczyłam jej. Ma się ona przesunąć w prawo o pięć centymetrów. I przesunęła mi się dokładnie o pięć centymetrów w prawą stronę. Ale chciałabym, żeby ona się przesunęła jeszcze w dół o pięć centymetrów, więc klikam sobie tutaj. Możemy jeszcze zmienić jeden parametr, czyli przesunąć, y, nasz obiekt w osi X i w osi Y o dokładne parametry. Czyli na przykład w osi X, czyli w poziomie, e, nasza jedynka ma się przesunąć o dziesięć centymetrów, natomiast w osi Y, czyli w dół, chciałabym, żeby ona się przesunęła o siedem centymetrów. Muszę ją zaznaczyć, oczywiście, bo znowu zapomniałam. Czyli jeszcze raz, tutaj dziesięć centymetrów, a tutaj siedem centymetrów.
Daję użyj i w tym momencie nasza jedynka przesunęła się dokładnie w to miejsce, gdzie ja jej e, kazałam. Tak wygląda zakładka e, przekształcania. Jest to bardzo proste narzędzie, naprawdę warto z tego korzystać, bo ułatwia bardzo mocno projekty, przyspiesza naszą pracę bardzo mocno, także naprawdę polecam Wam używać tą zakładkę. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ten temat był dla Was pomocny, że Wam się podobało. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić następnych filmów. A na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam na kolejne filmy i do zobaczenia. Pa, pa!